Unosi, a stopa za nimi.
On jej czule szepce w uszko, ostrogami dzwoni. W pannie tłucze się serduszko i liczko się kłoni. Syć serduszko, nie płoń liczko, bo on nie stały. O pół mili w repotyczka słychać pierwsze strzały. O pół mili w repotyczka słychać pierwsze strzały.
Słychać strzały głos powódki, dalej na koń hurra! Grube dziewczę porzek smutki, zadać by Mazura. Jeszcze jeden krok dokoła, jeden bratni.
Jeszcze jeden krok do jeden uścisk bratni. Trąbka budzi na koń woła, Mazur to ostatni.
Trąbka woła na koń woła, Mazur to ostatni.
Trąbka budzi na koń woła,
Mazur to ostatni.
Ignacy Olszewski wykona melodię ludową Jestem sobie chłopak młody. Pan Ignacy Olszewski.
To jeszcze nie zrobiłem, to tak raz po raz, no ale trzask raz. Jestem sobie chłopak młody, dy, dy. Nie mam wąsów ani brody, dy, dy. Na konia wyskoczę, szabelką się otoczę, będą ze mnie panny rade, de, de. Na konia wyskoczę, szabelką się otoczę, będą ze mnie panny rade, de, de. Pokochałem se Patrysię, się, się. Przecudowna widzi się, się, się. I z gęby, i z twarzy, istny ci anioł Boży, przecudowny karafiją, ją, ją. I z gęby, i z twarzy, istny ci anioł Boży, przecudowny karafiją, ją, ją.
Ożeniłem się z Patrysią, sią, sią, przecudowną gospodysią, sią, sią. Kapustę i kaszę, codzienne danie nasze, gotowała wciąż Patrysia, sia, sia. Kapustę i kaszę, codzienne danie nasze, gotowała wciąż Patrysia, sia, sia. Już się zeźlym na te dania, nia, nia. Ni jedzenia, ani spania, nia, nia. Do tego się wściekła, ode mnie też uciekła. Nie zawierzaj takiej babie, bie, bie. Do tego się wściekła, ode mnie też uciekła. Nie zawierzaj takiej babie, bie, bie.
Maki, Ej dziewczyno. Melodia Stanisław Niewiadomski, słowa Kornel Makuszyński. Wykona duet Elżbieta Chojecka i Janusz Jastrzębski.
Ej dziewczyno, hej niebogo, jakieś wojsko pędzi drogą. Skryj się za ścianę, skryj się za ścianę, skryj się, skryj, skryj się, skryj.
Ja myślałem, że to maki, że ogniste lecą ptaki. A to ułany, ułany, ułany. A to ułany, ułany, ułany.
Strzeż się tego, co na przedzie, co na karym Koniu jedzie. Oficjera, oficjera, strzeż się, strzeż, strzeż się, strzeż.
Jeśli mu się wydam miła, to nie będę się broniła. Niech mnie zabiera, zabiera, zabiera. Niech mnie zabiera, zabiera, zabiera.
Niech mnie zabiera, zabiera, zabiera. Serce weźmie i pobiegnie, potem w grawym boju legnie. Zostaniesz wdową, zostaniesz wdową, strzeż się, strzeż, strzeż się, strzeż.
Łez ja po nim nie uronię, jego serce swym zasłonię. Bóg go zachowa, zachowa, zachowa.
Bóg go zachowa, zachowa, zachowa.
Szanowni Państwo, chciałem zaprosić na scenę pana dyrektora Łopuszyńskiego i pana Andrzeja Sajnagę. Bardzo proszę.
Panie prezesie, zapraszamy. Zaśpiewamy chyba we dwóch teraz.
Witam pięknie. Serdecznie witam. Pięknie, dzięki. Pan jest sponsorem dzisiaj naszego zespołu. Pan dyrektor będzie łaskaw wręczyć skromny upominek.
Pani Olgo, proszę.
Szanowni Państwo, jestem w kłopocie, dlatego że pan prezes nie lubi takich uroczystości. To jest człowiek, który serce daje, ale nie chce podziękować. Ale cóż, drodzy Państwo, chcieliśmy podziękować serdecznie za to, że wsparł dziesięciolecie, wspiera artystów, jest mecenasem kultury Warszawy, na co dzień organizuje koncerty, imprezy artystyczne, nie tylko dla pracowników, ale też dla elit województwa mazowieckiego. Szanowni Państwo, w imieniu zespołu Belcanto z panią Olgą, z panem Andrzejem wręczamy taki, no cóż my możemy, skromny upominek.
No tak fajnie jest, jak oklaski są. Czasami to bywają nawet dłuższe po prostu, bo to im więcej pieniędzy na kulturę się przeznaczy, tym przyjemniej jest po prostu. Wykorzystam dzisiejsze spotkanie, żeby zaprosić młode talenty na jedenastego dwunastego maja na konkurs młodych talentów, który już planujemy wykonać w tym roku trzeci raz. Jak również chętnych zapraszam na koncert noworoczny w dniu osiemnastego stycznia. Muzyka lekka, łatwa i przyjemna. Dziękuję panie dyrektorze, dziękuję pani dyrektor za wyróżnienie. No, kultura, kultura ma to do siebie, że dzisiaj to jest spychana już tak zupełnie, zupełnie na dno. Na wszystko nie ma pieniędzy. Bóg wie, co z tymi pieniędzmi się dzieje. Cały naród ciężko pracuje od rana do wieczora, a pieniędzy nie ma. Więc, więc no, staram się i szczególnie moja małżonka jest hojna po prostu, bo mnie wspiera, żeby no, troszeczkę pieniędzy wydać na kulturę. No, mamy, mamy partyturę właściwie, dysponujemy wielkiego dzieła, jakie napisał pan Marek Sewen. Jest to Pielgrzym.
Więc no, prowadzę takie ciche rozmowy, więc chór już mam, że wystąpi za darmo. Natomiast no, ciężko będzie pozyskać orkiestrę, żeby za darmo zagrała. Salę to chyba się w Ursusie by dało jakieś zorganizować, bo to zespół jest osiem, no osiemdziesiąt osób, więc chyba się na tej scenie by zmieściło. No i co najmniej pięćset ludzi na widowni, więc myślę, że jakoś to będzie trzeba to skomponować wszystko razem. Dziękuję za uwagę. Do widzenia Państwu.
Dziękujemy serdecznie jeszcze raz, drodzy Państwo. Pan inżynier Andrzej Sajnaga, prezes firmy Asmet, wspaniałej firmy, która się ciągle rozwija. Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, jest już z nami Kinga Chodźko. Tak? Tak? Dobrze. Kinga Chodźko, lat jedenaście, uczennica instruktora muzyki Dymitra Romaszko z Domu Kultury Kolorowa w Ursusie, laureatka wielu konkursów pianistycznych i uczestniczka w dwóch międzynarodowych konkursach pianistycznych. Kinga y, wykona Walc Des Dur, muzyka Fryderyk Chopin.
Piękne dzięki za wspaniałe oklaski. Szanowni Państwo, rzeczywiście to się należy, ale nie tylko tej artystce młodej, ale również jej rodzicom i instruktorowi muzyki, panu Dymitrowi Romaszko, który wiele y, pracy wkłada do każdego ucznia, żeby efekty były odpowiednie. Serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo.
Zapraszam na scenę zespół. Zespół wykona utwór Pierwsza kadrowa, słowa Tadeusz Oster-Ostrowski i Wacław Kazimierz Łęcki. Dodam tylko, że piosenka Pierwsza kadrowa powstała w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku w pierwszej kompanii kadrowej utworzonej przez Józefa Piłsudskiego. Była ona pierwszym oddziałem Wojska Polskiego od czasów Powstania Styczniowego. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku pierwsza kompania kadrowa wyruszyła z krakowskich Oleandrów w kierunku Kielc, dokąd dotarła po sześciu dniach. Tekst tej piosenki napisał dziewiętnastoletni żołnierz kadrówki Tadeusz Oster-Ostrowski. Autorem kilku zwrotek tekstu jest Wacław Kazimierz Łęcki Graba, lekarz, żołnierz drugiego plutonu kadrówki. Pierwsza kadrowa szybko zdobyła wielką popularność i uważana jest za jedną z najbardziej znanych piosenek z okresu pierwszej wojny światowej. Pierwsza kadrowa w wykonaniu całego zespołu. Zapraszam zespół.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa wojenkę rusza. Oj da, oj da, dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie, oj nie. Chociaż do Warszawy mamy długą drogę, to przecież dojdziemy, byle by iść w nogę. Oj da, oj da, dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie, oj nie. A więc piersi naprzód podniesiona głowa, bośmy przecież pierwsza kompania kadrowa. Oj da, oj da, dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie, oj nie. A gdy się szczęśliwie zakończy powstanie, to pierwsza kadrowa gwardią zostanie. Oj da, oj da, dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie, oj nie. Oj da, oj da, dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie, oj nie.
Kolejny utwór Jutro Warszawa, muzyka Gleinert, wykonanie Krystyna Kostrożyńska.
Te dziewczyny, które wojnę przeżyć miały, o swych czynach opowiadać nie umiały. Jeśli padły, padły cicho, jak te głosy, gdy przeżyły, wplotły kwiaty w jasne włosy. Te dziewczyny, które wojnę przeżyć miały, w tamte dni We włosów kwiatów nie wplatały, jeśli padły, noszą dziś imiona sławy. Jeśli żyją, chcą być blisko.